Dzień dobry, dzień dobry. Dziś zdradzę Ci trzy powody, dlaczego warto publikować wideo, na przykład jako agent ubezpieczeniowy, czy też prowadząc jakikolwiek biznes. Otóż, otóż to są trzy dosyć proste powody. Pierwszy powód, popatrz, no w tej chwili gadam do Ciebie poprzez wideo właśnie i to wideo jest dla Ciebie dużo łatwiejsze do przyswojenia, niż gdybym napisał tekst na ten sam temat, tak? Także ta bariera zrozumienia treści przez odbiorcę końcowego, przez widownię, przez potencjalnego klienta ubezpieczeniowego już jest dużo mniejsza, tak? Dużo łatwiej skonsumować treść w postaci wideo przez odbiorcę końcowego. Też łatwo nagrać takie wideo. Popatrz, idę po prostu z telefonem przez park, chwilę dogadam do telefonu i już jest gotowy plik wideo. Czyli tak, pierwszy powód, dlaczego warto publikować wideo, jest taki, że jest to treść dużo łatwiejsza do przyswojenia przez odbiorcę końcowego. Nie jest to tekst, tak? My mamy coraz większy problem z przyswojeniem treści, ze skupieniem uwagi i gdybym teraz chciał napisać jakiś tekst i chciałbym, żebyś ten tekst przeczytał, pewnie byłoby to dla Ciebie dużo trudniejsze niż po prostu przesłuchanie minuty i pięciu sekund wideo z Kowalikiem. To jest pierwszy powód. Drugi powód jest taki, że to jest świetny sposób na to, żeby pokazać znowu swoją twarz, tak? A tak jak mówiłem na każdym szkoleniu czy, czy na każdych webinarach, Twoje zdjęcie agenta ubezpieczeniowego jest najlepszą Twoją grafiką do jakiegokolwiek postu w mediach społecznościowych, ponieważ sprawiasz, że ludzie coraz bardziej będą Ciebie pamiętać. I teraz gdybyśmy się spotkali gdzieś na ulicy, to pewnie byśmy się rozpoznali i ta bariera już między nami byłaby mniejsza, te pierwsze lody byłyby przełamane. Tak to działa. To jest drugi powód, a trzeci powód jest taki marketingowo-performance'owy, bym to powiedział, ponieważ jeżeli publikujesz jakiekolwiek wideo na swoim fanpage'u, na przykład agenta ubezpieczeniowego, to potem możesz poprzez płatną kampanię dotrzeć na Facebooku, dotrzeć do osób, które obejrzały dwadzieścia pięć procent, pięćdziesiąt procent, siedemdziesiąt pięć procent tego wideo Twojego. Więc możesz już precyzyjnie dotrzeć do ludzi, którzy już pokazali jakieś swoje zainteresowanie tym, o czym mówisz. I teraz ja proponuję, zacznijmy od małych kroków, bo to jest najlepsze, <laughs> żeby zacząć tu i teraz najlepiej małymi krokami. Dlatego też dzisiaj na live'ie na Facebooku, to jest live w cyklu Wsparcie Społeczności Ubezpieczeniowej, pokażę, jak w pięć minut stworzyć bardzo prostą animację, korzystając z narzędzia, z którego ja korzystam, darmowego narzędzia. I ten live będzie zapisany, natomiast do Ciebie mam uprzejmą prośbę, wejdź teraz na marcinkowalik kropka online ukośnik live, bo tam się można zarejestrować na każdy kolejny live, który będzie, ten również dzisiejszy. marcinkowalik kropka online ukośnik live. Chcę, żebyś był, zależy mi na tym, żebyś był i była na tym live'ie, ponieważ dla mnie są bardzo istotne komentarze podczas tego live'u. Tam się tworzy za każdym razem coraz to lepsza impreza, to nie, złe, to nie jest dobre słowo, ale społeczność podczas, podczas każdej takiej e, transmisji na żywo. Jest świetny klimat, są bardzo fajni ludzie, którzy siebie nawzajem wspierają.
Bardzo pozytywnie nastawieni są i bardzo dużo wynosimy wszyscy, i ja, i uczestnicy z każdego takiego live'u. Dzisiaj natomiast opowiem o tym, jak w pięć minut stworzyć fajną animację, na przykład do wykorzystania na Facebooku, z wykorzystaniem darmowego narzędzia, z którego ja korzystam. To byłoby na tyle. Miłego dnia.